Znajdujemy się na stacji dystrybucji gazu LNG. Zastosowane tutaj nasze urządzenia pozwalają na zdalny nadzór nad procesem dystrybucji gazu.
Łukasiewicz Instytut Tele- i Radiotechniczny rozpoczął współpracę z potentatem rynku gazowego w Polsce obejmującą opracowanie i wdrożenie inteligentnej szafy sterowniczej SEMGAZ do zarządzania stacją regazyfikacji. Działania te wychodzą naprzeciw wymaganiom ustawy z dnia 11 stycznia 2018 roku o elektromobilności i paliwach alternatywnych, w której mowa o planowaniu rozbudowy systemów tankowania LNG-CNG w Polsce. Opracowane obecnie przez Łukasiewicz-ITR rozwiązania mają znaleźć zastosowanie m.in. w mobilnej stacji do regazyfikacji i mobilnej stacji przetwarzania gazu LNG na CNG. Rozwiązanie opracowane przez inżynierów Łukasiewicz-ITR obejmuje system do zdalnego nadzorowania stacjami, w tym monitoring, archiwizację zdarzeń, zdalne załączanie i wyłączenia, zapewnienie bezpieczeństwa użytkowania i zdalną diagnostykę. System wykorzystuje dedykowany sterownik opracowany w Łukasiewicz-ITR, a także dołączony jest do systemu nadzorczego opartym na autorskiej technologii SCADA Cloud. Gaz ziemny LNG-CNG jest najczystszym paliwem kopalnym. Gratulujemy sukcesów i życzymy dalszych. Nasz klient ZPUE Włoszczowa istnieje na polskim rynku od 30 lat i w tym czasie zdążyła osiągnąć pozycję lidera w dziedzinie nowoczesnych rozwiązań dla energetyki i przemysłu oraz wysokie uznanie w ponad 30 innych krajach, które korzystają z produktów ZPUE. To już nie po raz pierwszy lider danej branży wybiera współpracę właśnie z Łukasiewicz-ITR, co świadczy o naszej pozycji i profesjonalizmie.
Tym razem nasza kamera zawitała w mieście portowym Szczecin, żeby pokazać Państwu produkty zaimplementowane w liniach do produkcji rur wielowarstwowych firmy Twitop.
W pierwszym tygodniu sierpnia wdrożyliśmy do przemysłu kolejne urządzenie z serii Sonic Rotor, które służy do ultradźwiękowego zgrzewania obrotowego. Rozwiązanie to zostało uruchomione w firmie Twitop ze Szczecina u naszego długoletniego i czołowego klienta. Sukces ten jest efektem intensywnej współpracy polegającej na inwestycjach w badania i rozwój nowych technologii zgrzewania ultradźwiękowego w ramach projektów regionalnych i europejskich.
Jestem inżynierem procesu w firmie Twitop zajmującej się produkcją rur wielowarstwowych. Łukasiewicz-ITR współpracuje z nami od wielu lat. Dostarcza do nas produkty związane z zgrzewaniem ultradźwiękowym. Wsparcie, które oferuje Instytut, jest dla nas nieocenione w przypadku rozwiązywania problemów, które powstają podczas produkcji.
Dzięki naszym innowacyjnym projektom udało się firmie Twitop zwiększyć wartość rynkową z 13 milionów w 2002 roku do 78 milionów złotych w roku 2017 oraz zaoferować produkty z dożywotnią gwarancją, co potwierdza jakość i niezawodność wdrożonej przez nas technologii. Nasze systemy są w stanie zgrzewać z prędkością 30 metrów na minutę rury typu part-al-part, stosowane zarówno w nowych inwestycjach, jak i przy renowacjach starych instalacji w budynkach mieszkalnych oraz w obiektach użyteczności publicznej z zabytkami włącznie i osiągać wydajność wyższą o 80% w stosunku do analogicznych rozwiązań niemieckich. Pozdrawiamy naszych szczecińskich kontrahentów, życząc sobie wzajemnie dalszej owocnej współpracy. Dzięki bardzo dobrym opiniom na temat jakości naszych urządzeń, systematycznie udaje nam się rozszerzyć rynek o kolejnych klientów. Najlepszym tego przykładem jest ostatnie zamówienie od tureckiego koncernu hutniczego Erdemir na stanowisko do oznaczania indeksów CRI, CSR koksu wielkopiecowego. Jest to urządzenie umożliwiające ocenę jakości surowca wykorzystywanego w procesie wytopu stali w wielkich piecach pod względem efektywności oraz wytrzymałości mechanicznej. W prosty sposób przekłada się to zarówno na ekonomię procesu, w którym zużywane są setki ton surowców dziennie, oraz jego bezpieczeństwo, które pozwala uniknąć kosztownych remontów oraz strat wynikających z przestojów serwisowych. Rynek turecki jest jednym z największych na świecie, dlatego jesteśmy przekonani, że obecnie realizowany kontrakt będzie zalążkiem dla wielu kolejnych. Urządzenia Łukasiewicz ITR zostały zaimplementowane w stacji SPS. Czym właściwie jest SPS? To inteligentna stacja transformatorowa z magazynem energii, przyłączami do źródeł odnawialnych oraz ładowarkami pojazdów elektrycznych. Rozwiązanie integruje funkcje zdalnie zarządzanej, rozdzielczo-dystrybucyjnej stacji transformatorowej pracujące w systemie Smart Grid z dwukierunkowym inwerterem współpracującym z magazynem energii, jednocześnie zapewniając możliwość ładowania pojazdów elektrycznych zarówno osobowych, jak i na przykład autobusów. Uzupełnieniem systemu jest możliwość zasilania magazynu energii lub odbiorców bezpośrednio z odnawialnych źródeł energii elektrycznej, np. farm fotowoltaicznych czy wiatrowych. Stacją SPS zarządza sterownik SEM produkcji Łukasiewicz ITR. Pełni on funkcję wskaźnika przepływu prądu zwarciowego. Współpracuje on z przekładnikami niskiego napięcia CRR 150, także produkcji Łukasiewicz ITR. Podstawowym zadaniem sterownika jest przekazywanie informacji o stanie sieci w węźle SN, pomiarów prądu na odpływach SN oraz umożliwienie sterowania służbą dyspozycji Innogy Stoen Operator.
W sezonie zimowym opracowaliśmy i wdrożyliśmy ultradźwiękowy system do zgrzewania obudów do zaawansowanych urządzeń dla kardiologii w firmie Medicalgorithmics SA. Jest to innowacyjna firma, gdzie dzięki multidyscyplinarnej grupie badaczy i deweloperów Medicalgorithmics wprowadza na rynek przełomowe rozwiązania technologiczne. Opracowuje algorytmy, oprogramowanie i urządzenia, a następnie wdraża je do produkcji. To pozwala świadczyć usługi telemedyczne, diagnostyki arytmii oraz nadzoru procesu telerehabilitacji kardiologicznej tysiącom pacjentów na świecie. Medicalgorithmics ma znaczący wkład w rozwój światowej branży technologii diagnostycznych w kardiologii. Tworzenie koncepcji, projektowanie i produkcja urządzeń odbyła się w zakładzie produkcyjnym Medicalgorithmics w Gdańsku. Cieszymy się, że nasz wkład mógł znacząco przyczynić się do rozwoju polskiej kardiologii. Pozdrowienia dla kontrahentów z Pomorza z nadzieją na dalszą współpracę. Łukasiewicz wyprodukuje ponad 2000 maseczek w miesiąc. Konstruować linie automatyczne do zgrzewania ultradźwiękowego potrafiliśmy praktycznie od zawsze. W tym roku umiejętności te przydały się jak żadne inne i zostały wykorzystane do stworzenia nie jednej, ale kilku linii do produkcji maseczek chirurgicznych i ochronnych. W skład konsorcjum projektowego wchodzą przedstawiciele Instytutu Biopolimerów i Włókien Chemicznych w Łodzi oraz Instytutu Tele- i Radiotechnicznego w Warszawie. Przy konstruowaniu linii zgrzewających zastosowano specjalistyczne przetworniki oraz najnowszej klasy generatory ultradźwiękowe produkowane w całości w Łukasiewicz ITR. Zaimplementowano 12 autorskich opatentowanych rozwiązań w celu zapewnienia najwyższej jakości i niezawodności urządzeń. Metoda zgrzewania i wycinania ultradźwiękowego jest bezpieczna dla środowiska, energooszczędna i nie generuje szkodliwych substancji i zanieczyszczeń. Maseczki medyczne zostaną wyprodukowane na polskich maszynach i z polskich surowców. W pracę było zaangażowanych wiele osób, często z różnych działów i centrów badawczych. Pracowali weekendami i wieczorami, a firmy, które dostarczały nam podzespoły, zgodziły się na wyprodukowanie ich w bardzo przyspieszonym czasie. Wszystko to sprawiło, że maszyny powstały, a niektóre z nich wciąż powstają w tempie najszybszym z możliwych, przy zachowaniu jak najwyższej staranności i jakości. To się nazywa prawdziwa praca zespołowa, szczególnie kiedy przyświeca nam wspólny cel, jakim jest walka z koronawirusem. Kim są nasi klienci? Co skłania ich do wybrania właśnie naszych produktów? Co skłoniło firmę Profigips do zainteresowania się naszym systemem zgrzewania ultradźwiękowego?
Znajdujemy się przed firmą Profigips, producenta listew budowlanych. Mam nadzieję, że uda nam się porozmawiać z właścicielem firmy, który przedstawi nam zalety wykorzystania naszego systemu do zgrzewania ultradźwiękowego profili.
Obecnie jesteśmy na etapie kończenia prób i testów z firmą Łukasiewicz ITR.
gdzie testujemy system zgrzewania ultradźwiękowego. System ten zapewnia nam 100% pewność w połączeniu profili z siatką z włókna szklanego. Spółka nasza stara się jak najmniej zanieczyszczać środowisko, a więc dbamy o ekologię. Staramy się pozyskiwać energię z paneli fotowoltaicznych. System zgrzewania ultradźwiękowego jest ekologicznym rozwiązaniem. Też to wykorzystaliśmy i chcemy, żeby proces technologiczny był ekologiczny.
Nasz wieloletni klient, Ośrodek Badawczo-Rozwojowy ORAM z siedzibą w Łodzi. Czym się zajmują i który z naszych produktów tak im przypadł do gustu?
Odwiedziliśmy dzisiaj łódzkie zakłady ORAM, czołowego polskiego producenta styczników próżniowych do zastosowań górniczych. Będziemy rozmawiać na temat wdrożenia nowej rodziny komór próżniowych NMVK w wyrobach firmy.
Nazywam się Andrzej Dominiak, jestem pracownikiem działu sprzedaży i marketingu w firmie ORAM. Firma ORAM zajmuje się produkcją styczników próżniowych, w których wykorzystywane są komory produkcji Łukasiewicz-ITR. Współpraca z Łukasiewicz-ITR trwa już od 35 lat. Nasze styczniki wykorzystywane są w energetyce, przede wszystkim w górnictwie. Obecnie pracujemy nad wdrożeniem nowej serii styczników próżniowych, wykorzystując nowe rozwiązania komór NMVK.
Nowokuźnieck jest miastem i ważnym ośrodkiem przemysłowym, kulturalnym i naukowym położonym na terenie Federacji Rosyjskiej w Syberii Zachodniej. Tutejsza huta stali należąca do koncernu Evraz produkuje około 13 milionów ton surowej stali rocznie. Ale co sieć badawcza Łukasiewicz-ITR ma do roboty tutaj, tak daleko od domu? W lutym 2020 Evraz wdrożył opracowane przez nas stanowisko do oceny jakościowej parametrów koksu wielkopiecowego CRI CSR. To dzięki prowadzonym na nim badaniom możliwa jest poprawa efektywności energetycznej i ekonomicznej procesu wytopu stali.